Można sobie pokręcić, można sobie spróbować później tego, co się wytłoczyło. Yy, oprócz tego jeszcze wozimy to ze sobą, także jedziemy gdzieś tam, gdzieś tam daleko, rozstawiamy się na środku rynku gdzieś w jakimś mieście i, i tłoczymy olej. Jest to, jest to maszyna, która y, była kiedyś napędzana z tamtej strony przez konia, poprzez kieras. Z tej strony y, korba była troszkę dłuższa, bo taki cały drąg był przykręcony, także mogła cała załoga tym drągiem sobie kręcić tutaj, żeby się za bardzo nie zmęczyć.
Bo po prostu ja, ja tu kręciłem, a wy z tamtej strony.
Ty tu kręciłeś. Tak, ty tu kręciłeś.
No i, no i, no i, i tam się wsypywało. Ktoś tu kręcił, a ja tu kręciłem i się myliło i tu wsypywało się.
Dobry. To zmielone później. Trzeba było do tej beczki tam z tyłu tak wsypać. Natomiast wszystko podgrzewane jest do, do maksimum siedemdziesięciu stopni, to jest wtedy tłoczenie na zimno. Przy temperaturach takich jak w zakładzie przemysłowym, wszystkie witaminy i inne rzeczy nam giną. Tutaj to wszystko zostaje. Z tego pieca wsypywało się do prasy i wyciskaliśmy już olej drągiem. Olejarnie w Zamościu były już za czasów najazdu szwedzkiego, potopu szwedzkiego, a więc bardzo dawno. Z tego, co odkryłem, olej świąteczny roztoczański jest dużo, dużo starszy niż oscypek, chociaż oscypka wszyscy znają. Pierwsze olejarnie to wyglądały tak jak tutaj, a więc też bałaganik sobie był, bo to było najczęściej w takich mm, komorach przy chałupach. To jest nasz mały przewodnik, który jak ja robię olej ten taki do jedzenia, a przyjeżdża jakiś turysta, to on wtedy oprowadza. Trafiłem do człowieka, który teraz remontuje samochody, A, a, a powiedział, że pamięta, pamięta jak robił moją olejarnię razem ze swoim ojcem. Także to była taka prywatna fabryczka w latach pięćdziesiątych jeszcze. Ta olejarnia do czterystu atmosfer nawet wyciskała ciśnienie wodą. Dwie pompy, jedna do stu atmosfer, druga powyżej.
Nie. To ja to powiedzieć.
No to powiedz.
No bo to, to się nazywa piaca.
Olej wylewał się takim sitem, bocznymi tutaj yy, szparkami i około takiej dziesięciolitrowej banieczki z jednego razu wychodziło.
Dobra, ja to, ja, ja dokończę, tatu. Tatu, ja dokończę.
Także dosyć sporo. I teraz następna olejarnia, w której już robimy olej. Takie olejarnie jak ta, ja znam y, trzy, także, także ten zakład dosyć sporo tego wyprodukował pewnie w swoim życiu. Tutaj jest taka różnica między tamtą austriacką a tą, że tu można bardzo dobrze parametry dobrać. Jak mielimy rzepak, to też trzeba sprawdzać cały czas, czy się dobrze robi. W piecu też jest to tyle dobrze, że, że podnosi się tą klapkę i też ręką cały czas trzeba kontrolować proces, temperaturę i wilgotność. Jeżeli przegapimy jakieś tam dwie czy trzy sekundy, to za chwilę mamy już olej do smarowania osi w żelaznym wozie, a nie, nie do jedzenia. Ma trochę lat ten sprzęt, ale w ogóle się dobrze trzyma i, i robi dobry olej.